Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki. Sytuacja w tabeli się nie zmieniła, Real i Barcelona wygrały swoje spotkania i tak naprawdę zagrały w nich tak, jak we wszystkich dotychczasowych meczach w tym sezonie. Zanim dokładniej o tych meczach, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapy w górze pod filmem. Dzięki temu ten materiał trafi do większej ilości osób. Real Madryt wygrywa z Realem Sociedad dwa do zera na ciężkim terenie w meczu wyjazdowym, ale gdyby to gospodarze wygrali, to nikt większych pretensji też by nie miał. Dwa strzały w słupek i jedna poprzeczka uchroniły drużyny królewskim przed tym, żeby w tym spotkaniu przegrywały. No a jak wiadomo, w piłce nożnej niewykorzystane sytuacje się mszczą. Real Madryt miał dwa rzuty karne. Pierwszego wykorzystał Vinicius Junior, drugiego Kylian Mbappe i drużyna Carlo Ancelottiego wywiozła z Sociedad trzy punkty. Co na plus w drużynie Realu? Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, trzy punkty. Real nie traci dystansu do Barcelony, a być może w dalszej części sezonu będzie grał lepiej i tych wpadek będzie się przytrafiało mniej. Po drugie, Kylian Mbappe. Forma Francuza jest coraz lepsza. Trafił z rzutu karnego i generalnie w tym meczu często brał ciężar gry na siebie. Wydaje mi się, że z tej ofensywnej trójki, a może nawet czwórki, bo wcześniej grał Brahim Diaz, zanim został zmieniony przez Rodrigo. W każdym razie z tych y, czterech ofensywnych graczy Kylian, do Kyliana Mbappe można mieć najmniej pretensji. To właśnie po jego akcjach najwięcej zagrożenia stwarzał Real Madryt pod bramką Realu Sociedad. Chciałbym jeszcze naprawdę o jakichś plusach w drużynie Realu powiedzieć, ale niestety nie mogę. Zdecydowanie więcej mamy minusów i przede wszystkim tym pierwszym podstawowym minusem jest brak stylu. Real Madryt nie prezentuje się dobrze ani w grze z kontry, ani w ataku pozycyjnym. Nie ma też dobrych stałych fragmentów gry. No, strzelił gole po dwóch rzutach karnych, ale no to nie, nie traktujemy tego jako dobre wykonywanie stałych fragmentów gry. Bardziej to myślałem o rzutach wolnych, rzutach rożnych. Tutaj też nie widać żadnego schematu, żadnego pomysłu na granie. Co może martwić? Martwić może to, że nie widać światełka w tunelu. Nie widać tego, że ta gra może się poprawić. Wydaje mi się, że jedynym pomysłem aktualnie na grę Realu jest dostarczenie jak najszybciej piłki do Viniciusa i do Mbappé i liczenie na to, że oni coś z tą piłką zrobią. No póki co wychodzi to różnie. Real przepycha kolanem te spotkania, ale no na dłuższą metę raczej tak to wyglądać nie może. Wydaje mi się też, że piłkarze Realu Madryt nie za bardzo słuchają trenera. Wygląda to tak, jakby oni sobie grali coś, co sami wymyślili i nie do końca im to wychodziło. Ancelotti moim zdaniem nie, nie zdołał przekonać zawodników Realu Madryt do swojego pomysłu na grę, albo być może on takiego pomysłu w ogóle nie ma i po prostu brak takiej klasowej dziewiątki, którą miał Real, spowodował to, że Real wygląda tak, jak wygląda. Sprowadzanie ekstra gwiazdy Mbappé E, moim zdaniem też spowodowało to, że jest tak dużo indywidualności, tak dużo mocnych jednostek w tej drużynie, że one się po prostu póki co ze sobą nie dogadują. Kolejna sprawa, marnowanie Francuza na dziewiątce to jest moim zdaniem rzecz niewybaczalna. Nie wiem, może trzeba posadzić na ławce Rodrigo, może trzeba posadzić na ławce Brahima i postawić na jednym skrzydle na Mbappé, na drugim na Viniciusa, niech oni się wymieniają pozycjami i sprowadzić jakąś dziewiątkę. Być może w zimowym okienku transferowym Real pójdzie tym tropem, bo no, na razie to jest tutaj dużo problemów i nie zanosi się na to, że oni w takiej konfiguracji będą grali lepiej. Tak więc Real Madryt przepycha to spotkanie, wygrywa dwa do zera, ma cenne trzy punkty, ale poza tymi trzema punktami i delikatnie rosnącą formą Mbappé powodów do zadowolenia nie ma. We wtorek pierwszy mecz Ligi Mistrzów, Real zagra na własnym stadionie z V F B Stuttgart. Wydaje mi się, że powinien sobie z Niemcami poradzić, ale królewscy są w takiej formie, że w sumie to nic nie wiadomo. Girona Barcelona, wynik jeden do czterech, bardzo dobry mecz Barcelony, ale nie był to mecz idealny. A dlaczego nie był to mecz idealny? Byłby, gdyby Barcelona dorzuciła jeszcze ze dwie albo trzy bramki, bo sytuacji miała masę. To po pierwsze, nieskuteczność pod bramką mimo strzelenia czterech goli. Niesamowite rzeczy się dzieją za kadencji Hansiego Flicka. Barcelona strzela cztery gole, a sytuacji miała tyle, że mogła tych bramek strzelić jeszcze o kilka więcej. Druga rzecz. Czerwona kartka dla Ferrana Torresa. No totalny idiotyzm Ferrana. W, przy wyniku rozstrzygniętym, zresztą jaki by ten wynik nie był, taki atak na rywala, no to taki atak na rywala, no to jest coś, czego, na co, na co piłkarz tej klasy po prostu pozwolić sobie nie może. Totalnie głupia czerwona kartka, zasłużona. Dobrze, że graczowi Girony nic poważnego się nie stało. Jak się tak zastanowimy głębiej, jak Barcelona strzelała bramki, no to naprawdę mamy drużynę na ten moment kompletną. Bramka z szybkiego ataku w tym meczu była. Bramka po stałym fragmencie w tym meczu też była. Bramka po ataku pozycyjnym również była i była nawet bramka po kapitalnej długiej piłce. Możemy powiedzieć, że jest to laga od obrońcy, ale Jules Koundé zagrał świetną piłkę do Daniego Olmo i, nie, i Hiszpan też e, tę piłkę wykończył, więc z każdej możliwej, z każdego możliwego rodzaju akcji w tym meczu Barcelona strzelała gole. Nie będę się za bardzo rozgadywał kolejny raz o świetnym pressingu, o bardzo dużej intensywności gry Barcelony, bo to po prostu Flickowi udało się zaszczepić w tych zawodnikach i oni naprawdę pracują tak, jak nie pracowali od bardzo dawna. Moim zdaniem jest to Barcelona najlepsza od lat. Nie przypominam sobie, kiedy Barcelona grała tak dobrze w piłkę.
Pewnie były to czasy Pepa Guardioli. Jeżeli macie podobne zdanie, albo jeżeli macie jakieś inne zdanie, to dajcie znać w komentarzu, jak Wam się wydaje, kiedy Barcelona ostatni raz grała tak dobrze w piłkę jak teraz. I teraz tradycyjnie sprawa polska, czyli Robert Lewandowski. Robert Lewandowski rozegrał setny mecz w barwach Barcelony i był to mecz niestety słaby. Moim zdaniem Lewandowski był najsłabszym zawodnikiem Barcelony na boisku. I teraz tak, dwadzieścia cztery kontakty z piłką. Został zmieniony w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, pewnie nie dlatego, że grał słabo, ale dlatego, że wynik był rozstrzygnięty, a w czwartek Barcelona gra pierwsze spotkanie w Lidze Mistrzów z Monaco. Lewandowski zmarnował dwie kapitalne sytuacje. Napastnik tej klasy, napastnik grający w Barcelonie musi załadować te piłki do siatki. No po prostu nie ma, nie ma innej możliwości. Tak jak mówiłem wcześniej, dwadzieścia cztery kontakty z piłką, czyli mało. Lewandowski hmm, był tak zawieszony pomiędzy polem karnym, a tak pomiędzy trzydziestym a trzydziestym piątym metrem, metrem, więc był to taki trochę stary Lewandowski. Nie miał zbyt wielu okazji do pojedynkowania się z obrońcami. Tak obok meczu trochę przeszedł, był nieobecny. Barcelona sobie poradziła bez Lewandowskiego. Zapomniałbym o jednej rzeczy, bo jednak Lewandowski zaliczył asystę. Co prawda przypadkową, ale ma przy drugiej bramce Lamina Yamala. E, tę asystę Polakowi należy zapisać. No, piłka się od niego odbiła, ale statystycznie to, to do, do niego należy asysta. Także setny mecz Lewandowskiego dla Barcelony niezbyt udany. Być może po tej przerwie reprezentacyjnej Polak potrzebuje jeszcze chwilę oddechu i dużo lepiej zaprezentuje się w czwartek w meczu z Monaco. To by było na tyle, jeżeli chodzi o te spotkania. Napisz w komentarzu, jak Ty postrzegasz formę Realu i Barcelony przed tymi spotkaniami w Lidze Mistrzów. Daj znać, czy Twoim zdaniem poradzą sobie w tej pierwszej kolejce Champions League. Pamiętaj o subskrypcji kanału i zostawienia łapy w górze pod filmem. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach.